Kurde, szczupak przed chwilą nie trafił, ale jaja. Zobaczymy jeszcze raz, zaraz. Może powtórzy. Ale się minął. Kurczę, akurat podwijałem. <laughs> jak, jak atakował. Robię te pauzy takie na sekundę. Może nawet, może nawet krótsze, może nawet dłuższe. Zależnie od sytuacji. No ale się minął, było widać wir, nie wiem, czy to będzie widać na filmie. Ale no jaja, jaja, jak. <laughs> Znowu nie wiem, czy wy to, czy wy to widzicie? Masakra. Czy ten szczupak jest jakiś ślepy, czy co? Przecież ta żaba była dobre pół metra od niego. No dobra, próba numer trzy. Dobra, nic.